Sentymentalna bzdura Ludki Skrzydlewskiej? Czy aby na pewno to dobry tytuł dla tej książki? Pff, prychnęłam. Jeśli jesteście ciekawi, co miałam na myśli w tym wstępie, zapraszam na recenzję książki. Cześć, mam na imię Agata, witajcie na moim kanale. W ramach serii, jaką tu prowadzę, Polskie Pióro, sięgnęłam po sentymentalną bzdurę Ludki Skrzydlewskiej, która swoją premierę miała w lutym dwa tysiące dwudziestego roku. Nie miałam wcześniej styczności um, z tą autorką i pomyślałam, że jest na pewno wiele osób takich jak ja, które wcześniej nie czytało nic jej pióra. Dlatego uznałam, że fajnie będzie wziąć do recenzji coś jej właśnie autorstwa, Ludki Skrzydlewskiej, by przekonać się, jaki jest jej styl i czy warto czytać jej książki. Wybrałam Sentymentalną bzdurę, co może nie było do końca trafionym wyborem, ponieważ jest to debiut autorki, a wiadomo, jak to z debiutami bywa, nie zawsze są one na tyle doszlifowane, dopracowane, co późniejsze teksty autorów, bo wiadomo, warsztat no, nie jest jeszcze tak dobry, jak przy późniejszych książkach. Ale zdecydowałam się na Sentymentalną bzdurę ze względu na rekomendację Natalii Brożek, którą wyraziła w jednym ze swoich materiałów na kanale. Na marginesie śledzę uważnie to, co wrzuca Natalia do internetu. Bardzo lubię oglądać jej filmiki i jeżeli ktoś jeszcze jej kanału nie oglądał na tapet, to polecam. Więc jej rekomendacja mnie przekonała, plus jak już wzięłam książkę do łapki, to przekonał mnie do tego opis zawarty na okładce, ponieważ książka reklamowana jest jako gorący romans z wątkiem sensacyjnym w tle, a ja bardzo lubię książki o miłości, obyczajówki z dobrze wykreowanymi głównymi no, postaciami, bohaterami, gdzie jest fajnie zarysowany wątek romantyczny, romantazy, to jest jak najbardziej mój konik. Ponadto uwielbiam, gdy właśnie wątek romantyczny fajnie przeplata się w fabule z innym wątkiem, z jakimś tutaj, czy to sensacyjnym, czy kryminalnym, czy fantastycznym właśnie. Jak najbardziej takie motywy lubię w książce, więc tym bardziej pozytywnie na, nastawiona zabrałam się do lektury Sentymentalnej bzdury. Ale teraz kilka słów o fabule, ponieważ zakładam, że mm, skoro słuchacie tej recenzji, to zapewne jeszcze nie czytaliście książki. Aby nie spoilerować, oprę się na, to, na tym streszczeniu, które jest zamieszczone na tylnej stronie okładki. A więc histo- historia opowiada o Weronice, dziewczynie, która uciekła ze swojego rodzinnego miasteczka do Londynu. Tam pracuje, chociaż tą pracę bardzo często zmienia i nie jest w stanie w jednym miejscu dłużej zostać, pracować. Ma problemy z nawiązywaniem kontaktów z ludźmi, w szczególności z płcią przeciwną, ponieważ zarzuca się jej, że jest oziębła, chłodna, mówi się o niej, że jest królową śniegu. I jak to cytuję tutaj ze streszczenia, Weronika ma uzasadnione powody, by odczuwać niechęć do mężczyzn. Jej historia w książce rozpoczyna się mniej więcej w momencie, gdy niespodziewanie zostaje zaproszona na ślub swojej siostry. I Weronika ma z tym ogromny problem, ponieważ ślub ma się odbywać w jej rodzinnej miejscowości, a ona w żadnym wypadku nie chce tam jechać sama. Ze względu na to, co się wydarzyło właśnie pięć lat wcześniej, pewien bardzo nieprzyjemny incydent z udziałem niejakiego Cartera, który tutaj w streszczeniu określany jest jako drapieżca seksualny z rodu o szerokich koneksjach. A więc nie trudno się domyślić, co się wydarzyło Weronice te pięć lat wcześniej, że był to pewnego rodzaju jakaś napaść seksualna właśnie z udziałem tego Cartera. No, nie trudno się domyślić samego opisu tutaj zamieszczonego w streszczeniu. Na ratunek śpieszy jej Tony, jej współlokator, który do tego zadania, aby pojechać z Weroniką na wesele, rekomenduje swojego brata geja, to, który nazywa się Henry. Weronika na to przystaje, ponieważ no, jest trochę pod ścianą. Poza tym ma wrażenie, że mężczyzna o odmiennej do niej orientacji seksualnej będzie takim bezpiecznym wyborem i nie będzie jej zagrażał. A więc mamy tutaj kilka motywów, które często się w książkach pojawiają, czyli motyw fake dating. Moim zdaniem no nie ma tutaj randek typowych, ale no całe te tutaj fałszywie, to, że Henry się fałszywie podaje jako jej narzeczony dla jej rodziny, no to tutaj można jak najbardziej pod to podciągnąć. Mamy też taki delikatny motyw, no Strangers to Lovers, ponieważ Henry i Weronika wcześniej się nie znają, dopiero wraz z biegiem wydarzeń, jak przeżywają różne razem rzeczy, to ta miłość przynajmniej Weronice kiełkuje tak stopniowo. Troszkę mamy też motyw Love from First Sight i He Falls First, co mówi samo przez się, więc nie będę tego więcej komentować dłużej. Także tak mniej więcej kreuje się fabuła, a teraz przejdźmy do moich refleksji na temat książki, ponieważ zmieniały się one też w trakcie czytania. Moje zdanie na temat powieści. Przede wszystkim mam trzy podstawowe zarzuty do książki. Pierwszy, jeden zarzut jest taki bardziej stylistyczny, a dwa kolejne bardziej fabularne.
Zacznijmy od tego, o czym wspomniałam we wstępie tego materiału, czyli słowo prychnęłam bądź mruknęłam pojawia się w tej książce po prostu na co drugiej stronie. W każdym dialogu. No po prostu prawie co drugi akapit pojawia się mruknęłam albo prychnęłam, mruknął bądź yy, prychnął. Yy, Nie rozumiem, jakim cudem na etapie redakcji, korekty nie zostało to wyłapane i poprawione. Ja właśnie jestem w stanie to wybaczyć autorce, ponieważ jest to jej debiut, więc takie, tak, takie coś mogło mieć miejsce tutaj, ale nie rozumiem, dlaczego nikt tego nie wyłapał i zmienił. Może Was to zdziwi, ale sięgając po tą książkę nie wiedziałam, że jest to twórczość, która wcześniej była publikowana na Wattpadzie, że Ludka Skrzydlewska publikowała to na Wattpadzie. Wiedziałam, że to jest jej debiut, ale nie wiedziałam, że było to wcześniej na Wattpadzie. I może to jest przyczyna, dlaczego do korekty, do redakcji książki podesz-, po, wydawnictwo podeszło w taki po macoszemu, bo no nie wiem, obawiali się zmieniać za dużo w treści, żeby nie po-, żeby nie zdenerwować tym fanów, które już książka miała z Wattpada, może, ale dla mnie jest to całkiem niezrozumiałe, bo zmiana, taka, takie zmiany, zmiana tych rzeczowników na jakiś inny, no nie wiem, e, odparłam z niechęcią, e, wycedziłam słowa, odburknęłam, no nie wiem, no na poczekaniu wymyśliłam kilka rzeczowników, które by mogło zastąpić te prychnęłam, a tutaj pojawia się naprawdę to co chwila. E, pozwoliłam sobie jeden taki fragment zaznaczyć, ale absolutnie to był jeden, bo jest ich więcej, ale nie zaznaczałam wszystkich. I zacytuję Wam to, jak to mniej więcej <laughs> wygląda. Nie będę też komentować tego dialogu, ponieważ on miał chyba być troszkę taki żartobliwy, no ale... Brawo, nowoczesny jaskiniowcu, prychnęłam, rozglądając się dookoła. Zamiast własnoręcznie upolować mięso dla swojej kobiety, w dzisiejszych czasach się je dla niej kupuje, tak? Chcesz zobaczyć, ile jest we mnie z jaskiniowca? W jego ciemnych oczach zapaliły się niebezpieczne, wesołe błyski. Chętnie zaciągnę cię za włosy do mojej pieczary. Akurat, jasne, prychnęłam, wkładając sobie do ust kolejną krewetkę. Nawet byś mnie nie uniósł w facecie w garniturze. Także widzicie, w każdej wypowiedzi e, Weroniki, każda wypowiedź jest e, potem e, no, podsumowana prychnęłam. I tak naprawdę jest co chwilę albo ona prycha, albo ona mruka, tak samo Henry. No, no do tego stopnia mi to przeszkadzało i wybijało z imersji, że zamiast wczuwać się w wydarzenia, w to, co przeżywają bohaterowie, w fabułę, śledzić fabułę, ja w pewnym momencie po prostu zaczęłam liczyć te powtórzenia i tylko czekać, kiedy znowu to się pojawi na kartce, te słowo. Jedno bądź drugie. Także <laughs> No, coś chyba nie do końca jest w porządku, jeżeli tak aż bardzo mi to przeszkadzało. Jeżeli macie tą książkę w e-booku, to naprawdę napiszcie w komentarzu, macie, możecie to w łatwy, łatwy sposób obliczyć. Napiszcie w komentarzu, ile razy w tej powieści pojawia się słowo prychnęłam, bądź mruknęłam, albo prychnął, bądź mruknął. Sumujcie to i napiszcie, bo jestem naprawdę ciekawa. Drugi zarzut wobec tej powieści, już taki fabularny, to to, że moim zdaniem przez pierwszą połowę książki nic ciekawego się nie dzieje. W pierwszej części, w pierwszej połowie, no Henry i Weronika się po prostu lepiej poznają. I okej, ja rozumiem, co chciała osiągnąć tym autorka, no że właśnie w taki naturalny sposób zbudować relacje pomiędzy nimi, ale duża część scen, które tam opisywała, była już w pewnym momencie strasznie powtarzalna. Cały czas miałam wrażenie, że Weronika i Henry tylko albo gdzieś jadą autem, albo jedzą, albo spacerują, albo znów jadą autem, albo znów coś jedzą. I tak w kółko. W pewnym momencie już te sceny były naprawdę zbędne, nie wprowadzały nic odkrywczego, fajnego do fabuły, były, no tak jak już mówiłam, powtarzalne, więc spokojnie moim zdaniem Ludka Skrzydlewska mogłaby ten początek, tą pierwszą połowę, te trzysta stron, skrócić do stu pięćdziesięciu, zrezygnować z wielu scen, jakoś je upakować i byłoby to tylko, wyszłoby to tylko na plus tej powieści. Także to jest drugi taki poważny zarzut wobec tej książki. E, oraz trzeci to i też tyczy się pierwszej połowy książki, e, dlatego moim zdaniem można by było spokojnie tutaj taką grubą krechą przedzielić tą książkę na pół i e, odmiennie oceniać pierwszą połowę, e, a w inny sposób oceniać drugą, e, ponieważ pierwsza połowa jest zdecydowanie gorsza od drugiej, e, bo też w tej pierwszej połowie książki absolutnie nie byłam w stanie uwierzyć w to, w jaki sposób Weronika reaguje na zachowanie Henry'ego, w jaki sposób um, po prostu przeżywa to, co Henry do niej mówi, jak, to, w jakie gesty wobec niej stosuje. Było to dla mnie abstrakcją po prostu, ponieważ już ze streszczenia wiemy, że Weronika w swoim życiu przeżyła pewnego rodzaju traumę, jakąś napaść seksualną ze strony mężczyzny. Dlatego ich unika i jest taka chłodna, zapobiegawcza w stosunku z mężczyznami. A tutaj co do Henry'ego absolutnie czegoś takiego nie mamy. Można by było się spodziewać, że osoba, która przeżyła to, co Weronika, będzie negatywnie i um, nerwowo reagować, jeżeli na dotyk obcego mężczyzny, na pewne jakieś odważne, e, kierowane do siebie teksty e, czy gesty.
Tutaj czegoś takiego nie mamy. Weronika lgnie do Henry'ego, nie boi się go, w żaden sposób negatywnie nie reaguje na jego dość odważne czyny, słowa. Ja tego nie byłam w stanie roz- zrozumieć. Autorka próbowała to w jakiś sposób wytłumaczyć, ponieważ w narracji Weronika sama sobie się dziwi, że właśnie nie lęka się Henry'ego, że lubi jego dotyk, że nie ma ochoty uciec, chociaż czasami ma, ale tego nie robi i odczuwa przyjemność. Okej, ale ja tego nie kupowałam. Ja nie rozumiałam przez przynajmniej pierwszą połowę książki, co takiego jest wyjątkowego w Henrym, że ona się go nie boi. No niby tutaj ona myślała, że on jest gejem. Zosta- została wprowadzona w błąd przez swojego współlokatora. Ale już od samego początku Weronika podejrzewa, że jednak coś tutaj jest nie tak i, i Henry nie wygląda jej na geja, więc nie myślę, żeby to było to. Po prostu to miała być jakaś wyjątkowość tego Henry'ego, ale ja tego nie kupowałam. Dla mnie to było niedorzeczne, że osoba, która przeżyła taką traumę w swoim życiu, tak lekko i bezproblemowo podchodzi do tego, w jaki sposób się Henry wobec niej zachowywał i czasami jakie teksty puszczał, to mnie by to no, odstraszyło, a jej nie. Tym bardziej, że w książce ewidentnie mamy mm, opisy, opisane, że Weronika nie przepracowała jeszcze tej sytuacji i dalej to przeżywa to, co się wydarzyło pięć lat wcześniej, tą napaść seksualną, więc no nie powinna moim zdaniem reagować w taki lekki sposób na to, co Henry do niej mówił czy robił. Sytuację e, ratuje coś, co się wydarzyło właśnie mniej więcej w połowie książki. E, Weronika w końcu pokazuje jakby w pewnej sytuacji to, że no, przeżyła w swoim życiu coś strasznego i że dalej tego nie przepracowała i to ratuje cał, cały ten motyw, wątek tej napaści seksualnej, którą przeżyła główna bohaterka moim zdaniem. I gdyby nie to, co się wydarzyło w połowie książki, już nie będę Wam mówić co konkretnie, chociaż, bo już żeby nie spoilerować, to ratuje no jakby tutaj Ludkę Skrzydlewską, bo inaczej bym ten e, cały aspekt oceniła bardzo na minus, a tak to no to takie może być, e, ponieważ w połowie książki już w końcu Weronika daje po sobie poznać to, że jednak przeżyła w swoim życiu traumę i dalej to e, no jakby przeżywa. E, I no tutaj e, poza tym e, od połowy książki e, pojawia się e, wątek ten sensacyjny, który zbliża e, do siebie mocno Henry'ego i Weronikę i wtedy to, że ona zaczyna pozytywnie reagować na jego gesty, dotyk, to zaczyna mieć ręce i nogi. Ale to dopiero właśnie w drugiej połowie książki moim zdaniem.
Także to były trzy podstawowe zarzuty, jakie mam wobec Sentymentalnej bzdury, ale żeby nie było tak negatywnie, to wymienię kilka pozytywów. No w sumie dwa takie główne, które mi przychodzą na myśl. Pierwszy zdecydowany atut Sentymentalnej bzdury to ten wątek sensacyjny. O dziwo, bardzo mnie to zaskoczyło, ponieważ ja przeważnie jestem zwolennikiem właśnie tych wątków romantycznych, a tutaj miłe zaskoczenie, że było na odwrót. Właśnie najbardziej wciągnął mnie ten wątek sensacyjny i od kiedy już tak na poważnie się pojawił w książce, tak mniej więcej w połowie, to zaczęłam bardzo szybko pochłaniać kolejne strony powieści, aż dobrnęłam do samego końca. Także uważam, że powinien on być albo szybciej wprowadzony, albo te sceny romantyczne powinny być tak bardziej przeplatane z tym wątkiem sensacyjnym. No nie wiem, jak to by miało wyglądać, ale no to on, ten wątek sensacyjny, zdecydowanie tutaj zagrał na plus moim zdaniem. No i też uważam, że styl autorki, pomimo tych potknięć w postaci tych powtórzeń strasznych, które uważam, że na etapie redakcji powinny być wyłapane i zmienione, poprawione, to jest okej. Czyta się tą książkę lekko, fajnie, właśnie ten styl jest taki lekki, dialogi są niewymuszone, jesteśmy w stanie uwierzyć, że bohaterowie naprawdę byli, takie dialogi mogliby ze sobą prowadzić. Także to jest na plus i to też jakby tutaj zachęca mnie, żeby zobaczyć, jak autorka w innych książkach co prezentuje. Dlatego ostatecznie oceniając tą książkę, to takie trzy gwiazdki na pięć. Mogłoby być lepiej, ale jest nie najgorzej i zdecydowałam, że warto dać Ludce Skrzydlewskiej jeszcze jedną szansę i sięgnąć po coś innego jej pióra. Po jakąś późniejszą już może książkę, bardziej dopracowaną, gdzie jej warsztat już na pewno jest lepszy. A Wy proszę napiszcie w komentarzu, jak Wy oceniacie Sentymentalną bzdurę i bardzo proszę, jeżeli czytaliście już inne książki Ludki Skrzydlewskiej, polećcie mi coś w komentarzu, po jaką inną książkę powinnam sięgnąć w, następ- w, w pierwszej kolejności, już może coś lepszego jej pióra. To wszystko z mojej strony. Jeżeli podobała Wam się moja recenzja, to dajcie łapkę w górę. Ja się już żegnam. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!